Jezus w przypowieści mówi swoim uczniom, że nie może niewidomy prowadzić niewidomego, bo obaj wpadną do dołu i nie trafią do celu. Musi być ktoś, kto widzi. Musi ktoś, kto wie. Jezus jest tym, który pragnie nas poprowadzić. Jeżeli pozwolimy Mu, aby On nas poprowadził drogą miłości, drogą swoich przykazań, drogą Ewangelii, jeżeli podejmiemy się tego prowadzenia, możemy być pewni, że nie zbłądzimy. I mało tego, Jezus również pomoże znaleźć nam nasze słabości, czyli drzazgi, belki w oczach, to, co jest niewłaściwe, i pomoże przemienić nam swoje serce. W jaki sposób przemienić swoje serce? O, przede wszystkim przez lekturę Pisma Świętego, ale i życie sakramentami. Przede wszystkim sakrament pokuty i pojednania jest tym, co prowadzi mnie ku Chrystusowi i pozwala dostrzec w swoim sercu, w swoim oku błąd. Dlatego wsłuchujmy się z uwagą w słowa Jezusa, ale również pozwólmy Mu się prowadzić poprzez nauczycieli, poprzez nauczanie Kościoła. Błogosławię Ci z całego serca w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.